Cześć, witaj. Chciałabym Ci opowiedzieć, co możesz zrobić, żeby otrzymać urządzenie cztery w jednym. Urządzenie cztery w jednym, co się kryje pod tą nazwą? Masażer. Mamy masażer tutaj. Zmieniamy sobie końcóweczki. Mamy tutaj jeszcze depilator, golarkę i myjkę do twarzy. W kolejnym filmiku pokażę Wam, jak to wszystko działa. A teraz powiem, co tu jeszcze mamy. Mamy tutaj ładowarkę, nakładki na każdą z tych, z tych końcówek. Oczywiście mamy jeszcze tutaj instrukcję obsługi, co mamy z tym robić. Więc co wystarczy zrobić, żeby to dostać? Dołączysz do klubu Oriflame. Oczywiście tutaj możesz sobie założyć powiedzmy taką kartę rabatową, minus dwadzieścia procent na wszystkie produkty. Nie jesteś zobowiązany do niczego. Tak samo jak na przykład w Rossmannie zakładasz taką kartę, tutaj również e, możesz ją założyć i dodatkowo mieć jeszcze zniżki. E, kiedy założysz tą kartę, e, w tym momencie składasz sobie zamówienia przez trzy katalogi. Mamy katalog numer jedenaście i w tym momencie składasz e, pierwsze zamówienie w wysokości pięćdziesiąt punktów. pięćdziesiąt punktów jest to około sto siedemdziesiąt osiem złotych. E, w katalogu numer jedenaście, czyli teraz składasz takie zamówienie e, i zobacz, otrzymujesz tutaj pierwszą nagrodę, e, pierwszą nagrodę z tych e, trzech. Później składasz kolejne zamówienie za pięćdziesiąt punktów, otrzymujesz kolejną nagrodę i na końcu, czyli w trzecim kroku, otrzymujesz ten zestaw e, za czternaście dziewięćdziesiąt. Także myślę, że jest to fajna opcja. Druga opcja jest e, jeszcze lepszą opcją, mi się wydaje, ponieważ wystarczy, że zaprosisz dwie osoby, które będą chciały zgarnąć na przykład ten gadżet. E, Dodatkowo, znaczy dwie osoby, które robią w tym momencie zamówienie za pięćdziesiąt punktów i Ty otrzymujesz właśnie ten zestaw. Osoby również mogą skorzystać z tego e, programu Witaj. E, Właśnie można skorzystać na dwa sposoby, albo w programie Witaj, albo w programie Zapraszaj. Możesz skorzystać z obu, e, z obu tych opcji i zgarnąć dwa takie zestawy. Jeden możesz na przykład oddać na prezent albo sprzedać. Dodatkowo każda osoba, która dołączy do naszego zespołu, na przykład na kartę rabatową i złoży zamówienie na pięćdziesiąt punktów, otrzyma dodatkowo zestaw kosmetyków o wartości dwieście złotych. Tutaj są właśnie takie przykładowe zestawy. Zestawy są wybierane losowo, także nie mamy wpływu na to, co będzie. Możecie jedna, jedynie mi zasugerować, co byście chcieli, z jakiej kategorii, czy żeby to były zapachy, czy żeby to były żele pod prysznic, czy może jednak coś z kolorówki, albo coś do ust, czy też do twarzy. Yy, więc możecie mieć tak naprawdę dwie nagrody za jednym zamachem. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Yy, I wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy, formularz rejestracyjny, właśnie zakładając taką kartę rabatową, który znajdziecie pod filmikiem.
E, Także zachęcam, proszę zwróćcie tylko uwagę na to, żeby w rubryce sponsor był wpisany numer klubowicza, e, który również jest podany e, przy filmiku. Numer klubowicza jest po to, żebyście trafili do mojego zespołu i żeby mogła Wam pomóc na każdym kroku e, tego programu. Także pozdrawiam, do zobaczenia.